Cześć, witam serdecznie, z tej strony Gracjan Roztocki. Dla Oli, czyli Aleksandry, życzenia z okazji urodzin. Ola osiemnastego listopada kończy dwadzieścia trzy lata. Wszystkiego życzę najlepszego, szczęścia, zdrowia, powodzenia, dużo miłości, dużo radości. I teraz specjalnie dla ciebie, Ola, piosenka. Ola, Ola kończy dwadzieścia trzy lata i jest szczęśliwa taka. Ola z Tarnowa pochodzi, ale teraz po Krakowie chodzi. Jest utalentowana muzycznie i również artystycznie. Na zapalniczkach muminki rysuje i się dobrze czuje. Lubi koty i uśmiecha się ładnie i wygląda fajnie. Filmy i seriale uwielbia, zmienników i zagubionych ubóstwia. Pojebie mnie zaraz, mówi wulgarnie, lecz w jej ustach brzmi to kapitalnie. Inteligentna jest okropnie i się czuje swobodnie. Internet, internet, łączy ludzi, ludzi, internet, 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 łączy ludzi, ludzi, internet. Kocham ciebie, mój ty wielki i światowy internecie. Jesteś fajny, jesteś fajny i praktyczny nawet w lecie. Internecie, mój ty bliski, mój jedyny dobry, wierny przyjacielu. Macie wielu, bardzo wielu, kocham ciebie, przyjacielu. Internet, internet, łączy ludzi, ludzi, internet, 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 łączy ludzi, ludzi, internet. Dziękuję bardzo. A życzenia są od Kamila i Staszka z Poddasza na ulicy Krowoderskiej. I ode mnie również życzenia wszystkiego najlepszego i pozdrawiam serdecznie i na razie cześć.